Przedświąteczny Nowy Jork to coś, czego nie da się porównać z niczym innym. Będą dekoracje, wystawy i wszystko to, co tworzy klimat. A to moje ostatnie święta w tym mieście i chcę je naprawdę poczuć i zapamiętać.
Jingle bells ringing in my ear.
Razem z wami.
Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman.
Dobra, no to hej, Jurek, ciebie widać? Widać siebie.
Tak, pierwsze co to idziemy zobaczyć choinkę.
Tak, idziemy zobaczyć choinkę, jak dekorują. Prosto? Prosto. O, i góra śmieci, także hej z Manhattanu dzisiaj. Emilia dzisiaj przy okazji spełni swoje małe marzenie. Chodź, tutaj enter. Zapraszam. O, wow.
Jaki duży sklep.
Jest choinka już odkryta. Ja myślałam, że ona będzie jeszcze zakryta. Zaraz wam pokażę, jak wygląda. Jest chyba, nawet są światełka, jak jest zapalone. I ogólnie, ja kiedyś tutaj już wam mówiłam, że pierwszy raz jak ją zobaczyłam na żywo, to na mnie wrażenia nie zrobiła, bo taki, dla mnie to był taki no, zwykły świerk. Według mnie w Polsce są trochę ładniejsze nawet, ale dajcie znać, jak wam się podoba. Oczywiście jak jest odpalona i nocą, to dużo ładniej wygląda, ale teraz akurat jest dobrze przyjść, bo nie ma aż tyle ludzi, jak później, jak już jest świecąca. I tak wygląda choineczka. Zaraz pójdziemy jeszcze zobaczyć pod lodowisko. Dużo ludzi tutaj się ustawia, robi sobie zdjęcia. Jeszcze jest nieodpalona, bo dopiero w, w tym nadchodzącym tygodniu będę ją odpalać. Czasami tak jest tak, że Instagram versus rzeczywistość, no to nieraz się ogląda, że tak pięknie w ogóle, że tak pusto, a tak naprawdę to w ogóle zawsze jest tutaj ciężko przejść i ciężko jest zrobić sobie zdjęcie, tak żeby nie było ludzi. Tutaj jest Saks, ten słynny sklep na Piątej Avenue. Pięknie udekorowany. Też.
Dzisiaj chcę Wam trochę tak pokazać z drugiej strony, nie na siebie tylko, tylko w ogóle, tak żebyście mogli poczuć ten klimat bardziej, zobaczyć, jacy ludzie tutaj chodzą, jak to w ogóle wygląda tak naprawdę. Wow, jakie futerko. No jestem. A wiesz co? Ja kocham, naprawdę uwielbiam ludzi, którzy ubierają się jak chcą, którzy mają swój styl i nie patrzą na to, że wiesz, że ktoś może się popatrzeć krzywo, tylko są tacy, jacy są i to, co lubią, to noszą. Lubię to. Podziwiam. Czerwone, stoi samochód, niech stoi. Można iść, skoro wszyscy idą. <laughs> Ale tak serio to można przechodzić tutaj na czerwonym, tylko robimy to na własną odpowiedzialność.
Hold up, I am on my way. I'm in motion.
Jesteśmy teraz pod Macy's, największym domem towarowym tutaj w całym Nowym Jorku, który jest przepiękny. Macy's co roku robi swoje wystawy w oknach i tutaj możemy kilka ich zobaczyć.
We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sanctuary. Doesn't matter.
No, tak. <laughs> Mówi, że śmierdzi, ale tak palą. No tutaj wiecie, to jest legalne. Niestety, ale przepięknie to wygląda.
Będziemy mieli niemieckiego pasa,
To jest Macy's i oni co roku mają tutaj tak przepiękne dekoracje, warte zobaczenia, chociaż raz w życiu. Przepiękne. Jeszcze jest indyk, no bo dopiero co jesteśmy po święcie Dziękczynienia i tutaj była ta słynna wielka parada, którą też Macy's organizuje.
A tutaj są kolejne wystawy sklepowe, które są obłędne. Spójrzcie tutaj, jaki duży domek. Tu jest na przykład Lego. Tutaj mamy Barbie. Tam mamy... Co tam jest? Coś jeszcze jest. Spróbujemy przejść, żeby było troszkę bliżej. <laughs> Jest bardzo dużo ludzi tutaj przychodzi oglądać je. Jest domek. Tutaj coś takiego. I one się ciągną tam, tam dalej.
Doesn't matter, it's Christmas in my heart.
Jak jestem tutaj dzisiaj, to mimo wszystko ja czuję taką wdzięczność, że mogę tu być, że jest mi to dane zobaczyć. Ja zawsze jak coś tutaj narzekam, że mi się nie chce, że, że nie chcę tu mieszkać i w ogóle różnie jest, nie? To zawsze sobie później przypominam o tym, że jest naprawdę wiele osób, które nadal marzą, żeby tutaj przylecieć, żeby tutaj zamieszkać, albo chociażby tylko zwiedzić i zobaczyć. Ty marzysz? Ty tu mieszkasz. Ale na przykład może z jakichś powodów... Nie, dziękuję. No, thank you. Oh my god. E, patrzcie, ale jak mi wcisnął do ręki. W ogóle trzymam telefon, a on pomiędzy telefon mi pomiędzy palce, jak są w stanie to zrobić. O Holy Night. Anyways, co chciałam powiedzieć, to to, że tak, że czuję taką ogromną... O, karuzela jeży! Że czuję taką ogromną wdzięczność, jak tutaj jestem i mogę to na żywo jeszcze podoświadczać, przeżyć. Ale spodnie czadowe. Sama bym sobie mogła takie uszyć. Dżinsy obcinasz i doszywasz. Nice. Jurek, dzisiaj będziemy mieć załatwione wszystkie atrakcje świąteczne, co nie? No nie wszystkie, ale takie, co my zawsze jeździmy od razu, bo teraz już powystawiali są bombki, jesteśmy pod Radio City, te lizaczki słynne, więc wam pokażę, jak wygląda.
Chimney at the speed of light while we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you and me.
Po drugiej stronie jest Radio City. Tutaj są bombki, tam zaraz jak się, no, tam zaraz jak się idzie na wprost, to są lizaki, a tutaj będą też, e, czekaj, to są jak się poprawnie, no te markets e, świąteczne. Już ustawiają.
Oh, a Merry Christmas Day.
Oh, we're chasing snowflakes as they're falling down and follow Rudolph all across the town.
Zobaczcie, jakie słodziaki spotkaliśmy. Ja wiem, znam ich profil z Instagrama. So cute. Um, oh my goodness. Oh. Ja, ale miałam szczęście w ogóle, ja ich obserwuję na Instagramie. Oni chodzą tutaj, tak.
Pokażesz mi mam w domu, czy samochodzie?
No, ja ich obserwuję na Instagramie, oni chodzą z tymi swoimi kotkami wszędzie, różne, różne przebrania im robią, ale <laughs> so cute, Jurek.
That's so cute.
No, koty. Podlinkuję wam, jeżeli chcielibyście zobaczyć ich Instagram też, super, ale <laughs> to rada ode mnie, że gdybyście tutaj byli i chcielibyście sobie kupić coś do jedzenia w takich budkach, o tam jak pięknie jeszcze, no to pytajcie zawsze o cenę wcześniej, bo często są prowadzone takie praktyki, że nie dają cen i nie wiadomo, ile to kosztuje. Później za hot doga możecie zapłacić dwadzieścia dolarów na przykład. Wchodzimy teraz do katedry Świętego Patryka, którą chcę wam pokazać koniecznie, bo jest przepiękna w środku. E, jak, jeżeli, nie wiem, mieszkacie tutaj albo nigdy nie byliście, albo kiedyś będziecie w Nowym Jorku, no to koniecznie wpiszcie sobie odwiedzenie jej jako taką, taki punkt must have do zobaczenia. Jest naprawdę wyjątkowa. Aż mi dech zapiera w piersi, jak tutaj się wchodzi, jak jestem. O. O. Jest piękna. Cudowna. Jest już szopka. Spójrzcie, jaka piękna. No, cudna. Mm.
Piękniejszego miejsca w całym Nowym Jorku nie zobaczycie niż tutaj ta katedra Świętego Patryka. Cudna. Naprzeciwko zaraz katedry Świętego Patryka jest jedno miejsce, które na pewno też kojarzycie z Instagrama chociażby. Ono jest bardzo popularne tutaj w czasie świąt. Jest piękna choinka. Chodźcie, pokażę wam. Tutaj jest zawsze też bardzo, bardzo dużo ludzi teraz w tym okresie, ale też jest warto tutaj przyjść, zobaczyć. Zobaczcie. Według mnie ta choinka jest dużo ładniejsza niż choinka pod Rockefeller Center. Tak w mojej opinii. Możemy się tutaj napić gorącej czekolady.
You, you gotta pay for it.
Jak to wygląda? Jest taki uh, plac tutaj.
Hold up, I am on my way. I'm in motion.
Koniecznie dajcie znać, jak wam się podobają takie filmy, gdzie trochę ruszam się z domu i coś wam pokazuję, bo jeżeli wam się podobają, no to będziemy przyjeżdżać tutaj trochę częściej w święta. No, ale ogólnie tak dzisiaj w ciągu, chyba jesteśmy tutaj za dwie godziny, no to w dwie godziny zobaczyliśmy wszystkie największe atrakcje. A do samochodu jedziemy pociągiem, subwayem, metrem, bo mamy jakieś dwanaście ulic do przejścia, czternaście, a to jest dużo.
czternaście. Więcej jak czternaście.
Więcej, no?
siedemnaście.
Tak, tak, siedemnaście ulic. Ech, także się przyjedziemy. No i od razu pokażę wam, jak wygląda subway w Nowym Jorku. A tu co? A tu co? Nie wiem, coś robią.
We'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the
Już przez ten budynek jechałem.
A tak? A to co jechaliśmy wcześniej, to pod tym? Czy nie?
Jechaliśmy pod tym? Nigdy chyba.
Nie wiem. Właśnie, a dzisiaj nie jechaliśmy pod nim? To jest MetLife.
Oh boy. Oh boy. Kolejna piękna choineczka. No to jest szalone, nie? Że się jedzie pod budynkami. Dla mnie to jest takie w ogóle <laughs> nie, trochę ciężkie do pojęcia, że tak można.
Tu masz Grand Central, będziesz mogła.
O, właśnie musimy kiedyś pojechać tutaj. Wiecie, jak tu jest przepięknie.
Ale nie w środku.
Właśnie w środku Grand, Grand Central jest przepiękny. Nieraz jeździłam pociągami. Jak jeździłam do Bedford, pracowałam kiedyś w Nowym Jorku, poza Nowym Jorkiem, poza miastem. No to właśnie korzystałam z tej stacji. Grand Central, przepiękna architektura też w środku.
Tak, niesamowite.
No, niesamowite.
A kryje, podczas budowy krytykowali, że tak daleko od miasta jest Grand Central.
Mhm.
A jednak się, bo jeszcze Manhattan nie był w tamtych latach tak rozbudowany, jak teraz jest.
Aha.
Że to były peryferia Manhattanu kiedyś.
Dobrze pamiętam, że jest na czterdziestym piątym Streetie? Czy źle?
No, to jest od chyba czterdziestego piątego do czterdziestego drugiego.
O, tutaj jest, o ten budynek, co jest ten widoczny, ten duży po prawej stronie z tymi pięknymi, po lewej, no po lewej, z tą architekturą.
Po lewej. Mhm.
Na pewno też kojarzy, dużo osób kojarzy, no bo ogólnie tam też dużo filmów było nagrywanych, różnych.
Mhm.
Także tak. A na dzisiaj?
Nie, Kicia.
Co kicia?
Z Kicią skończymy.
Wiem, tylko że chciałam powiedzieć, że już na dzisiaj wracamy z Manhattanu. Wszystko obskoczyliśmy, <laughs> to co mieliśmy zobaczyć, co miałam na swojej liście na dzisiaj.
Ale nie miałeś listę.
Godzina. A miałam w głowie listę, mama wszystko ma w małym paluszku, to co chcę zobaczyć. No ogólnie warto jest, wiecie co, w święta e, przyjechać sobie jeden dzień. Nie, nie trzeba dużo tutaj, wydaje mi się, żeby, mm, żeby zobaczyć. I dla mnie to taki jeden dzień spoko. I można naprawdę, w ogóle jak się poruszacie pociągami, subwayami, to wiecie, bardzo łatwo. Zresztą wszędzie tutaj wydaje mi się, że jest blisko. W ogóle ja myślę, że dla wielu tutaj osób może być to takie dziwne, że my tutaj mieszkamy, a tak się nie jeździ, bo w sumie ostatni raz to mówiłam, że w czerwcu byliśmy tutaj na Manhattanie, a tak blisko mamy. No dosłownie dzisiaj niecałe dwadzieścia minut jechaliśmy, jak nie ma korku. Ale ja mówię zawsze, naprawdę to jest całkiem co innego, jak się tutaj mieszka, no to raczej się jeździ tutaj tak bardziej do pracy niż coś tam zwiedzać. Raz na jakiś czas coś się pojedzie zobaczyć, ale tak o, żeby to nie, raczej tylko jak mamy sprawę. Jurek też, Jurek to często jest, no bo on tutaj pracuje. Ja, mi natomiast takie raz na pół roku wystarczy. Teraz może tak w czasie świąt, teraz Bożego Narodzenia i w tym okresie przedświątecznym, no to będę trochę więcej, bo coś tam więcej będę chciała jeszcze, jeszcze coś tam zobaczyć ten ostatni rok tutaj. Ale tak, no to po prostu mało jeździmy, mało jeździmy, no bo też ja, żeby samochodem tutaj to nie przyjadę, nie dlatego, że no w sumie trochę bym się bała jednak po Manhattanie jeździć, powiem, z tymi wszystkimi ludźmi, co chodzą, ale przede wszystkim dlatego, że ciężko byłoby mi tutaj zaparkować, nie ma parkingów. Dzisiaj nam się udało, dzisiaj nam się super udało, nie?
Tak.
I to po pierwsze, a po drugie znowu od nas, żeby autobusem przyjechać, czy no w sumie godzina <laughs> tylko, to nie jest aż tak daleko, ale ekspresem, no to godzinka.
Co najmniej. Tak.
No, także nie jest źle.
Jeżeli przyleciałbym do tego miasta, żeby na kilka miesięcy o tak o na zarobek jakiś, że wiedziałbym, że nic nie będzie mnie z tym miastem innego wiązać, to na pewno bym sobie jeździł w weekendy po pracy, czy tego, czy w ogóle po pracy, nie?
Mhm.
Ale tak to dla mnie tu nic nie ma ciekawego. Ja to widzę codziennie i... i...
No, ale ja też, wiesz, bo ja ogólnie ja tutaj pracowałam. Pierwsze moje lata, jak tutaj mieszkałam, no to w pierwszym roku chyba jak przyleciałam, to miałam pracę tutaj gdzieś na osiemdziesiątym chyba szóstym streetie, no to tam dalej jeszcze, dalej, dalej, daleko na Górnym Manhattanie.
Tak. Tak. Na górnym Manhattanie.
Miałam też na dwunastym, czyli na Dolnym Manhattanie. Ja też tutaj jeździłam i ja się tak tutaj niby nawierzyłam tym wszystkim. I jeszcze to były czasy, wiecie, jak nie było nawigacji w telefonie, nie było G P S-ów, e, był telefon z taką klawiaturą i ja w ogóle, ja byłam tak rzucona tutaj na początku na głęboką wodę, bo mi się udało e, dostać wtedy tą pracę z agencji, ale jeździłam, jeździłam, pytałam się ludzi, chodziłam po ulicach, w którą stronę, która ulica, gdzie jaki pociąg, gdzie co. I tak, ale właśnie dlatego chyba, że ja tutaj też i pracowałam i żyję, no to, to mówię, to jest trochę inaczej niż jak się przyjeżdża tylko tak na przykład typowo turystycznie przede wszystkim, albo przyjeżdża się tutaj na, nie wiem, pół roku, żeby tylko popracować, no to wtedy na pewno jak najwięcej chcesz też wycisnąć, no i zobaczyć, tak, takie ja mam zdanie, nie? Tak samo wszędzie jest, wydaje mi się, że jak mieszkacie w Anglii, no to pewnie też, nie wiem, nie jeździcie tak często gdzieś tam do Londynu zwiedzać, czy, czy nie wiem, dajcie znać, jak chcecie, jak macie, jak, czy, czy, co wy o tym myślicie, czy właśnie, czy tak jeździcie, nie?
Co wy myślicie, dajcie znać.
Czy też raczej jak się, jak mieszkacie tutaj, czy gdzie indziej, no to mm, raczej nie.
Tak.
Jest godzina teraz szesnasta siedem. Zobaczymy, jak długo będziemy do domu wracać. Ja obstawiam, że o siedemnastej siedem będziemy, a ty?
Nie, no...
Wait, guess what? We left at one o'clock.
Ja one thirty chyba wyjechaliśmy. A ty, Jurek, zgaduj.
szesnasta pięćdziesiąt cztery.
Okej, czyli mówisz, że nie cała godzina. Ja mówię, że dobra.
No miasto musimy jechać, bo był wypadek na autostradzie i
Aha. No dobra, zobaczymy. O, co to mi leci? A fotel do tyłu sobie nacisnęłam. Myślę, jak to jest możliwe w ogóle. Wspominamy nasz wypad kiedyś do Muzeum Historii Naturalnej, jak byliśmy. To jeszcze mi na świecie nie było, jak pojechaliśmy z Jurka siostrzenicami.
jeszcze one małe były.
I tak, one jeszcze były małe i Jurek tam chodził zachwycony w ogóle wszystkim, a ja się tak wynudziłam jak mops. O rety.
Bo dla mnie to jest bardzo interesujące, ja uwielbiam takie rzeczy.
No. A dla mnie to było...
Także zabierzemy i was.
Tak, zabierzemy i was, zabierzemy też Milkę, bo chcemy zabrać, ale dla mnie ogólnie to było nudne, ale to trzeba lubić.
I to trzeba cały dzień dosłownie poświęcić na to, bo to naprawdę jest tak.
No. Tak. Gigantyczne.
Tak.
Da.
Jeszcze, Boże, trzęsie. Jeszcze Wam pokażę, tutaj jest wjazd na Manhattan Most. Jaki piękny też tutaj, jaka jest architektura przy nim.
Tak, niesamowite jest.
No, bardzo ładne. Jak na młody Nowy Jork. To są piękne niektóre naprawdę miejsca. No i teraz babam, studzienki, nie studzienki.
I to są, nie wiem, jak po polsku to się nazywa, to się nazywa expansion joints.
Łączenia takie. Aha.
Most musi pracować, a więc ma te, jest połączone, że właśnie gdy się, gdy są straszne wibracje w ogóle podczas wiatrów czy czegokolwiek, to właśnie pozwala na to, żeby nie pękała ta struktura.
Okej, a tutaj mamy kolejny most.
Brukliński.
Tak, brukliński. I czekaj, o, patrzcie, pięknie jak zachód słońca. Oj, wow, jest widok na Manhattan.
I właśnie wjeżdżamy w Dolny Brooklyn.
Tak. Ale cudnie teraz jest o tej godzinie. Ostatni klip mi się nie nagrał, jak sprawdzałam, ale Jurek wygrał. Wracaliśmy niecałą godzinę do domu, także Jurek był bliżej.
Tak, o szesnastej pięćdziesiąt jeden pamiętam, wróciliśmy. Mówiłem pięćdziesiąt cztery chyba.
Mhm. Dobra, no to tak.
Tak, whatever.
Um, <laughs> właśnie. Mam nadzieję, że jako tako dzisiaj film Wam się spodobał, no bo stwierdziłam, że jednak go skleję. Miałam nie robić, miałam robić tylko na jakiś tam krótki filmik, ale sobie pomyślałam, skoro jakiś tam materiał mam nagrany, no to niech będzie coś innego. Chcieliście zobaczyć jakieś tam wystawy sklepowe, trochę tak miasta, no to mam nadzieję, że z przyjemnością właśnie Wam się oglądało, serio.
To macie.
No i tak, dziękujemy Wam dzisiaj za oglądanie.
Tak, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. W zamian za to macie tutaj ślicznego kotka.
I do następnego. Będziemy ubierać choinkę.
Pa!
Pa!
Jingle bells ringing in my ear.